Jesteśmy w Stękinach, 20 km od Olsztyna. Miejsce nazywa się Sielska Republika. Otwarte jest w sezonie letnim do września, co weekend. Ja bym chciała, żeby to było zawsze rodzinnie, żeby to było miejsce zawsze pełne, pełne dzieci, mniejszych, większych. Jestem absolutnie zaskoczona jakby przekrojem ludzi, którzy tu trafiają. Natomiast zawsze kochaliśmy jeść oboje. Uwielbiamy dobre smaki. Ale co dla nas najważniejsze, że ludzie do nas wracają. Już po tym 5 tygodniach, 5 weekendach, które tutaj pracujemy, w pocie czoła, mamy powracających ludzi. I ja jestem przekonana o tym, że nam wyjdzie i że to będzie fajne miejsce.